Tym razem testujemy średnie spalanie Skody Octavii w wersji R S dwieście trzydzieści. Na tempomacie ustawiłem dziewięćdziesiąt dwa kilometry na godzinę, co na driftboxie daje wynik w okolicach dziewięćdziesiątki. Na obrotomierzu widzimy około tysiąc siedemset obrotów na minutę na najwyższym szóstym biegu w trybie ekonomicznym. Średnie spalanie póki co wynosi pięć i pół. I na koniec pomiaru średnie spalanie przy dziewięćdziesięciu wyniosło pięć i osiem. czterdzieści dwa kilometry na godzinę, co daje na driftboxie wynik w okolicach stu czterdziestu. Na obrotomierzu widzimy dwa i pół tysiąca obrotów na najwyższym szóstym biegu, tryb ekonomiczny, średnie zużycie po pierwszych kilometrach dziewięć i cztery. I na koniec pomiaru średnie spalanie przy stu czterdziestu dziewięć i jeden. Spalanie na zimnym silniku po pierwszym kilometrze trzynaście i pół, po dwóch kilometrach jedenaście i sześć i po trzech kilometrach dziesięć i jeden. Spokojna, płynna jazda po mieście równe osiem litrów. Dynamiczna jazda po mieście czternaście i trzy.